Cześć! Dzisiaj pokażę Wam prostą w budowie automatyczną farmę wodorostów. Zaczynamy od zbudowania platformy dwa na czternaście kratek, najlepiej na płaskiej powierzchni. Następnie z jednej strony kładziemy ziemię, z drugiej strony budujemy kolejne dwie kratki w górę. Na nich stawiamy tłoki skierowane w stronę ziemi. Teraz za tłokami jedną kratkę wyżej budujemy pasek o długości piętnastu kratek, tak żeby ostatnia kratka wystawała jeden bloczek dalej niż ostatni tłok. Teraz kładziemy tłok obok ostatniego, tylko tym razem skierowany w górę. Na nim kładziemy piach, a za piachem beczkę. Pamiętajcie, żeby do beczki wsadzić jeden przedmiot. Ja wsadzam nasionko, ale równie dobrze może to być chociażby dirt. Dalej pod piachem kładziemy bloczek, a na nim komparator. Kolejny bloczek kładziemy patrząc na komparator, a resztę dobudujcie dokładnie tak jak na filmie. Redstone przeciągamy po całej długości naszych tłoków. Teraz bez wykorzystania obserwatorów nasze tłoki będą się uruchamiać w momencie, gdy coś stanie na ich drodze. Przechodzimy do zabudowy mechanizmu. Budujemy ściany po bokach do wysokości piachu i beczki. Ściany powinny wystawać na dwie kratki od naszego dirta. Pod dirtem stawiamy kolejny pasek bloczków, a na nim odwrócone do góry nogami schodki. Zostawiamy jedną kratkę przestrzeni i budujemy kolejny rząd schodków, tym razem już normalnie. W pozostawionej przestrzeni po dwóch stronach wylewamy wodę. Znajdujemy mniej więcej środek i kładziemy na schodkach tabliczkę, tak żeby zablokować wodę. Pod spodem niszczymy bloczki i mamy już miejsce na naszą podwójną skrzynkę. Podłączamy oczywiście do niej lejek. Teraz kładziemy rząd szyby, patrząc na odwrócone schodki. Następnie musimy postawić tymczasowe bloczki na schodkach. Na tych bloczkach stawiamy furtki i wszystkie je otwieramy. Pamiętajcie, że furtki powinny znajdować się na wysokości tłoków. Tymczasowe bloczki możemy już zburzyć. Teraz dobudowujemy kolejną kratkę szyby. Na naszym dircie wylewamy starannie wodę, a następnie na każdej kratce stawiamy wodorosty. Szyby możemy już dobudować do końca wysokości, czyli takiej jak boczne ściany. Ostatnim krokiem jest wylanie wody na każdej kratce nad tłokami. Mechanizm jest już gotowy i nasze wodorosty będą się zbierać w skrzynce. Co jednak jest fajne, to że możecie w bardzo łatwy sposób tą farmę powiększać. Najprościej zacząć od dobudowania drugiej strony, dokładnie tak samo jak poprzedniej, tylko w lustrzanym odbiciu. Na etapie tworzenia miejsca do zbierania przedmiotów macie dwa wyjścia. Albo zrobić to tak samo jak z drugiej strony i będziecie mieli dwie skrzynki, albo połączyć tą stronę z poprzednią lejkami, tak jak robię to ja. Taka jednopiętrowa, dwustronna konstrukcja jest wydajna sama w sobie, ale co lepsze, możecie teraz dobudować jeszcze kolejne piętra w dokładnie taki sam sposób. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to że cały mechanizm redstone'owy musi zostać powielony na każdym kolejnym piętrze. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw lajka i suba. Dzięki i do następnego razu. Hej!